Dzień dobry, 777. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z twoją i z mężczyzną, o którego pytasz, i przekazała tobie odpowiedzi na nie. To jest przekaz chwili dla ciebie. To jesteś ty, królowa biznesu, monet, wolna, niezależna, w swojej twierdzy. Tu jest bezpiecznie, tu jest wygodnie, mury nie do zdobycia. Patrzysz się do tyłu, w przeszłość ty się patrzysz. Zastanawiasz się nad tym, co się stało. Popatrz, jest odpowiedź, co się stało. Związek, choć karmiczny, choć planowy, przez duszę zaplanowany, on jest odwrócony, on nie może istnieć. Nie ma już zdolności do tego, byście byli razem. Popatrz dalej. Umowa miłosna zerwana, więc walka o związek karmiczny, ale odwrócony nie ma tutaj sensu, zerwana umowa miłosna. Ta karta mówi o tym, że choć on jest tobie bardzo bliski w świecie ducha, to jednak są inne dusze także tobie bliskie i nie ma sensu trzymać się jednej. Zakończyliście tę umowę. Jest tutaj droga pod prąd, walka o coś, która nie daje rezultatu. Brak pogodzenia się z czymś, brak harmonii, brak spokoju. Jakby świat stanął na głowie. To wszystko po tej umowie. Popatrz, tutaj jest wyjaśnienie. Brak zdolności między wami do dogadania się, do kompromisu. Nie możecie się tutaj pogodzić. I w sercu piramidy wasz wspólny plan na życie, budowa tego ziemskiego imperium przez was zatrzymana, skasowana przez to, że nie mogliście się dogadać. Zerwana umowa miłosna wszystko przerywa. Tutaj jesteście rozplątani, żywioły odwrócone i ten na dole również. Tu jest jakaś mozolna droga, którą ty idziesz do przodu. Ona odbywa się bardzo powoli. Dużo wysiłku w nią wkładasz, a nie ma rezultatów. Ale w dalszej przyszłości ty rozpoczniesz nowe życie.
Ta piękna, szczęśliwa rodzina, nowy początek, nowe narodziny, nowe miejsce, czy praca, czy zajęcie, pasja. Wszystko rozpoczniesz od początku. Całkowicie zmieniasz klimat. Tu jest otwarta przestrzeń, przyroda, a tutaj miejskie mury. Radykalna zmiana u ciebie nastąpi. Czy dobrze zrobiłaś, rozstając się z nim? Choć w prostym znaczeniu odwrócona karta powinna powiedzieć nie, to tutaj mamy odwróconego sfinksa. Oznacza to tajemnicę, brak odpowiedzi. Więc ani to nie jest dobre, ani złe. To po prostu się stało i nie ma wartości, nie ma tutaj plusa i minusa. Czy jego uczucia były szczere do ciebie, prawdziwe? Czy to był lęk przed samotnością i wygodą? Popatrz, jest nie. Nie były szczere. Mało tego, to odwrócone drzewo ma wypalone korzenie. Ty zmusiłaś go do ruchu. Lęk przed samotnością, wygoda, tak. Bo on był takim drzewem zakorzenionym w tej ziemi. Twoja decyzja to był ten piorun. Wszystko zmienił mu w życiu. Była to jego wygoda. Wszystko zmieniłaś. Jemu zmieniłaś. Stąd te pioruny od niego. Tak, te pioruny od niego uderzają w tę umowę, przerwana umowa. I te pioruny, gromy z nieba on puszcza. Nie podoba mu się to, że musiał wyjść z tej swojej strefy komfortu. Czy byłabyś szczęśliwa, wyjeżdżając do Tajlandii? Tak! Popatrz, jak to się układa. Tutaj te ponure miejskie budynki, a tutaj jakaś nowa przestrzeń, przyroda, zieleń, inna struktura rzeczywistości. I w tej Tajlandii piękny ogród, bezpieczny, rodzina w nim, zabawa, szczęście, radość. Czego ty potrzebujesz w romantycznej relacji? Potrzebujesz tego, by w niej nie było egoisty. Po prostu brak egoisty, o którego trzeba dbać, podziwiać go i robić wszystko dla niego. Tylko tyle ty potrzebujesz, by on nie był egoistą. Prosty przekaz. On jest razem z tobą, a nie ty dla niego. Z czym musisz się zmierzyć w twoim życiu?
Ty w coś nie wierzysz. Jest brak wiary w tobie, w twoje możliwości, zdolności, siły. Nie wierzysz. Popatrz, ty jesteś zamknięta. Zamknęłaś się w tym więzieniu właśnie umysłu. Tutaj nie ma kłódki, stąd można wyjść, ale ty siedzisz. Twój umysł może tu jest szczęśliwy, ale twoja dusza na pewno nie jest tutaj szczęśliwa. Ty nie wierzysz, że możesz się uwolnić, wszystko zmienić. I z tym się mierzysz w życiu, uwolnieniem się z tego więzienia, wyjściem poza swoje ograniczenia, lęki, przekonania. Czy dookoła ciebie jest ktoś, na kogo warto zwrócić swoją uwagę? Na co powinnaś zwrócić uwagę? Jak go rozpoznać? Jest ktoś, na kogo warto zwrócić swoją uwagę. Jak go rozpoznać? On ciebie rozwesela. Ty przy nim się śmiejesz, radujesz. Jesteś szczęśliwa. Jak to dziecko zapominasz o całym świecie. Ale czy lepiej dać sobie spokój na tę chwilę? Ty jesteś niezdecydowana. Karta mówi, że tak, dać sobie spokój na tą chwilę, bo ty nie wiesz, czego chcesz, gdzie chcesz iść, nie zdecydowałaś, więc ta przyszła relacja też musi poczekać na twoje decyzje, co ty ze swoim życiem chcesz zrobić. Pomysłów tobie nie brakuje, tylko działania jeszcze nie widać. Ale drogi są otwarte dla ciebie, a twoja dusza czeka, aż się uwolni z tego więzienia i pójdziesz dalej, do przodu. To był przekaz chwili dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.